Na stół wjechała opona całoroczna Bridgestone Turanza All Season 6. Na pierwszy rzut oka widzimy, że bieżnik jest, można powiedzieć, bliźniaczo podobny do opony Cross Climate drugiej generacji od Michelin. Natomiast tamten bieżnik się sprawdzał, więc jakby nie ma się czemu dziwić. Opona Bridgestone'a została zaprojektowana razem we współpracy z 1000 kierowców z Europy, którzy jakby dając swój feedback, jakieś tam instrukcje, zostały tutaj połączone najważniejsze aspekty, na którym właśnie kierowcom zależy. Do tego mam tutaj technologię Enliten, czyli tą dedykowaną do samochodów elektrycznych. Dzięki niej ta opona może, czy tam robi o 20% większe przebiegi niż poprzedni model, czyli Bridgestone Weather Control A005 Evo. Przemilczę, że tutaj ta opona w testach zajęła najlepsze miejsce, jeżeli chodzi o zachowanie na mokrej nawierzchni, czy też odporność na aquaplaning.